Po kilku latach przerwy w tym roku wracamy do świętowania Dni Miasta. Odbędą się one w tym roku w dniach 30 i 31 lipca. Zaczniemy w sobotę o godzinie 13 wioską rycerską. Następnie Klub Sportowy Budowlani przeprowadzi szereg imprez dla dzieci, w tym także Turbo Kozak, otwarty turniej łuczniczy. Przy okazji będzie można brać udział w wielu imprezach towarzyszących, a dzieci będą mieć wiele atrakcji związanych z Dniami Gozdnicy. Będą to i dmuchańce, będą to przejażdżki kucykami i wiele innych imprez. O godzinie 16 zapraszamy na bieg charytatywny, z którego dochód przeznaczymy na pomoc Amelce, mieszkance Gozdnicy. Wpisowe to jest 10 zł i każda wyższa kwota. O godzinie 17 miejscowa grupa biegacza zaprasza na Bieg Wilka. Jest to pierwsza impreza, na którą do dnia dzisiejszego zapisało się 206 osób z całej Polski. Po zakończeniu tej imprezy zapraszamy na zabawę taneczną, w trakcie której grał będzie zespół Adagio, a pod koniec całego dnia występ zespołu, który prezentował będzie taniec ognia Fire Show. Następnego dnia w niedzielę 31 lipca zapraszamy od godziny 14 na turniej piłki siatkowej. Następnie występować będą zespoły i śpiewacze z terenu powiatu żagańskiego i okolic. Po tym wydarzeniu wystąpi Gwiazda Wieczoru, zespół Jakaro, a cały dzień zakończymy zabawą taneczną, w trakcie której grał będzie zespół Desperados. Zapraszamy wszystkich chętnych mieszkańców Gozdnicy i okolic, mieszkańców powiatu żagańskiego do udziału w naszym święcie. Zapraszamy od 30 do 31 lipca do Gozdnicy.